Jeszcze, e, jeszcze ciągle ten program w tej części przed przerwą trwa. Pierwsze wystąpienie solowe, proszę Państwa. Prezentacja, wystąpienie przed Państwem Iwo Zmyślony, trener i doradca biznesu ICAN Institute z prezentacją pod tytułem Dlaczego soft skills są takie hard? Iwo, zapraszamy. Mikrofon dla, dla Iwo, ale może tu mam, tu mamy jakiś mikrofon. O, proszę bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry. Problem z kompetencjami miękkimi jest taki, że mają słaby marketing w odróżnieniu od tak zwanej sztucznej inteligencji, która na dziś dzień jest przede wszystkim marketingiem. I jest ryzyko, że jeżeli nie doświadczyliście na własnej skórze różnicy, którą w biznesie robią tak zwane miękkie kompetencje, to możecie nie wiedzieć, o czym tu rozmawiamy i nie przekona was żaden argument, który posłyszycie. Wasz mózg, wasz system nerwowy wykona operację zwaną explain away po angielsku. Po polsku mówimy o efekcie konfirmacji, ponieważ argumenty językowe trafiają do intelektu, a doświadczenie tego, co robi na przykład aktywne słuchanie albo tak zwana empatia, jak zmienia efektywność komunikacji wewnętrznej, jak zmienia efektywność zaangażowania pracowników, jak zmienia efektywność sprzedaży czy marketingu, nie jest doświadczeniem intelektualnym. To tak tytułem wstępu. Nazywam się Iwo Zmyślony, jestem rzeczywiście związany z ICAN Institute. Zacznijmy. Czym są te kompetencje miękkie, jak mają się do twardych? Popatrzcie. Które to są? Łatwo certyfikować. Łatwo pozyskać na rynku. Miękkie czy twarde? A te tutaj? Hmm? Jak zapytamy maszynę statystyczną, to dostaniemy odpowiedzi, które wzmacniają ten punkt widzenia. Tak, te twarde łatwo standaryzować, łatwo je zamknąć i sprzedać, łatwo opisać w C V, ale też szybko tracą na aktualności, zwłaszcza dzisiaj. Natomiast te tak zwane miękkie Bywają związane z indywidualnymi cechami osobowości. Ich rozwój wymaga długotrwałej pracy, mentorskiego podejścia. Natomiast to właśnie ich potrzebujemy w warunkach zmiany, w warunkach niepewności. I to one mają kluczową rolę w budowaniu zespołów. Dlatego punktem wyjścia dla mojego wystąpienia dzisiaj jest cytat z pana, którego badania, którego raporty, właściwie firmy jego serdecznie polecam, Josh Bersin, jeden z guru amerykańskiego H R-u. Co ciekawe, inżynier z wykształcenia, z dorobkiem wieloletnim między innymi w General Electric, potem w E Y-u. Ciężko to przetłumaczyć, no ale zakładam, że rozumiecie, o co chodzi. Te twarde są łatwe, te miękkie są trudne. No ale jakie nas interesują te miękkie? Pytanie, które sobie dzisiaj musimy postawić, a jeżeli nie stawiacie, to znaczy, że teraz możecie. Jakie kompetencje będą nam dawać przewagi w świecie automatów? Jak zapytacie maszynę statystyczną, to dostaniecie na przykład taką oto listę kompetencji, która w dającej się przewidzieć przyszłości nie są automatyzowalne. Jak ułatwimy sobie patrzenie, to znajdziemy tam kompetencje takie jak współpraca międzykulturowa, samoświadomość, budowanie zaangażowania, marki osobistej, wystąpienia publiczne. I można wymieniać, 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 pozyskiwanie tłustych danych, które żadne czujniki ci nie wynajdą. I pierwsze, co wam chciałem przekazać tutaj, to jak myślicie o kompetencjach miękkich, to nie zatrzymujcie się na tych listach, które tam wychodzą w googlowaniu różnych światowych banków i innych. Ich jest dużo więcej niż twardych, to raczej są pewne skillsety, czyli właśnie zestawy kompetencji. Jak mawia Josh Bersin, czy mawia, powiedział takie zdanie, że jeżeli myślisz o sobie przez pryzmat kluczowych kompetencji, to nie myśl dziesięć, dwadzieścia, tylko dodaj ze dwa zera, bo my korzystamy każdego dnia z dziesiątek, setek kompetencji. Tak. W ogóle czym dzisiaj są kompetencje? Co nazywamy tym słowem? Co nazywamy tym słowem? Co wy, czego wy szukacie u swoich pracowników i co rozwijamy u siebie, żeby nazwać to kompetencją? No i mamy taką definicję z dwudziestowiecznego podręcznika do zarządzania, że to jest wiedza, umiejętności i odpowiedzialność, która w języku polskim też jest niewłaściwym określeniem, bo to jest to accountability, czyli taka odpowiedzialność za wynik, które potrzebne są mi, biznesowi, do dowożenia moich celów. Czyli ja szukam kogoś, kto umie, potrafi i zrobi to, czego ja, biznes, potrzebuję. Pytanie, czy to jest adekwatna, aktualna definicja kompetencji.
No właśnie, co dziś przestaje być kompetencją? A co się dopiero kompetencją staje? Które kompetencje odchodzą w przeszłość, a jakie nadchodzą z przyszłości? Jest też inna definicja, z którą się pewnie spotkaliście na różnych szkoleniach, że wiedza i umiejętności właśnie, i nie accountability, tylko jeszcze takie coś, co się nazywa po polsku postawy. Po angielsku na to można mówić różnie. Attitude, mindset, że dopiero jak ktoś wie i umie, ale też na przykład jest sumienny albo odważny, pracowity, pokorny, cierpliwy, wtedy ma kompetencje. No właśnie, pytanie, jak automatyzacja procesów w tym świecie permanentnej zmiany, na który wskazujemy różnymi terminami typu V C A, BANI, redefiniuje rozumienie, nasze rozumienie tego, co my musimy dzisiaj i jako osoby, i jako organizacje mieć, wiedzieć i umieć, aby się rozwijać i osiągać trwałe przewagi. Jak słuchałem panelu, to powiem szczerze, co biznes, to będzie inna odpowiedź i tak ma być. Ja rozumiem, że są biznesy, które mogą się w ogóle całe zautomatyzować. Jeżeli masz taki model biznesowy, właściwie nie potrzebujesz pracowników. I pewnie takie biznesy powstaną, bo już powstają wielomilionowe w obrotach biznesy, które są robione przez jednego człowieka. Natomiast pytanie, czy w każdej branży, czy w twoim sektorze, czy dla twojego modelu biznesowego ważne nie będzie to, co ci daje przewagę, czego zautomatyzować nie można. Dzisiaj zajmujemy się między innymi, to znaczy ja się tym zajmuję od jakiegoś czasu i w ICANie się tym zajmujemy, rozwojem takiego podejścia, które się nazywa po angielsku skill-based. Po polsku znowu ciężko na polski tłumaczyć te wszystkie sformułowania. Mówimy praca bez stanowisk, czy organizacja bez stanowisk. I tam szuka się pracowników ze względu na przykład na style myślenia, na umysłowość, profile motywacyjne, predyspozycje, style życia, standardy etyczne. Czy na przykład potrafisz pracować z faszystami? Czy potrafisz pracować z ateistami albo ortodoksyjnymi Żydami? Tak? Albo z, nie, z obywatelami świata, innych religii, innych nacji. Więc poszerzamy dzisiaj to, jak rozumiemy faktycznie kompetencje, jeżeli to jest coś, czego potrzebujemy do budowania trwałych przewag. A w praktyce, popatrzcie, czym się różni stosowanie tych kompetencji tak zwanych twardych od tych tak zwanych miękkich. Kto z was umie robić tabele przestawne w Excelu?
No. I jak, jak, na czym to polega? Zobaczcie. Się nauczyłem, wiem jak, umiem i nawet jak mi się nie chce, ale szef każe, to robię, nie? Czy nie? Mogę też nie robić. Ale w mojej roli to jest coś, co ja muszę robić, a można odpłynąć myślami gdzie indziej, zacisnąć zęby, bo każda sytuacja jest podobna, a metoda jest powtarzalna, prawda? Więc to jest kolejna ważna informacja dla nas, że z twardych kompetencji korzystam nawet kiedy nie chcę. Jest gorzej, to prowadzi do różnych zaburzeń, długofalowo do chorób, wypalenia, depresji. Niektórzy wybierają na życie zawody, których nienawidzą, ale ciocia, wujek, mama, społeczeństwo, Instagram, Facebook wywarły taką presję na ich psychikę, że wybrały, wybrali te zawody i po dwudziestu latach zastanawiają się, co ja robię w życiu, gdzie ja zgubiłem siebie, nie? Ale potrafię wykonywać swoją pracę bardzo dobrze. Teraz jest coś takiego, o czym wspomniałem, aktywne słuchanie. To jest jedna z wielu, raz jeszcze dziesiątek, jak nie setek kompetencji tak zwanych miękkich. Na czym to polega? Pan, który sformułował tę koncepcję, nazywa się Otto Scharmer. Myślę, że się przyda, ponieważ wielu z nas doświadcza sytuacji, w których ktoś nas słyszy, ale nie słucha. Nie czuje się słuchany. Rozmawiam z kimś, kto się skupia wyłącznie na tym, żeby mi dać skończyć, jak mu starczy cierpliwości, przerwać, po czym wypowiedzieć swoją ocenę. A potem wchodzimy w sytuację, w której no nie to miałem na myśli, co innego, więc znowu daję skończyć i znowu swoje. Więc Scharmer mówi, to jest pierwszy poziom właściwie zerowy. Niekiedy mamy do czynienia z sytuacjami pozornego dialogu, kiedy skupiamy się na tym, co zgadza się z moją perspektywą i szukamy tego, co się nie zgadza. Czyli szukamy po to, żeby odnotować różnice, żeby znaleźć coś, co jest słabym punktem argumentacji. Można nawet poznać czyjś punkt widzenia na zasadzie, aha, on tak myśli. Natomiast jeżeli chcemy budować relacje, a ja mam takie powiedzenie, że nie ma komunikacji bez relacji i jak ty chcesz mieć efektywną komunikację w kryzysie, to ty musisz zapracować na relacje, które ci pozwolą w tym kryzysie efektywnie komunikować, że to jest pewien kapitał, który każda firma musi sama sobie wyprodukować, żeby ludzie chcieli ciebie słuchać, no to przede wszystkim oni muszą czuć, że ty chcesz czuć perspektywę ważną dla nich. Wreszcie dialog i zmiana zaczyna się w momencie, kiedy ja po to ciebie słucham, żeby nie tylko zrozumieć, poczuć, uruchomić ten pozaintelektualne, tak zwane właśnie empatyczne poznanie przy pomocy neuronów lustrzanych, powiedzmy, Poczuć twoją perspektywę, ale też zmienić swoją w wyniku tego, tej interakcji. I wtedy możliwa jest na przykład zmiana. Wtedy możliwe jest, wtedy budujemy kapitał, z którego później ciągniemy w sytuacjach trudnych, nawet jeśli nie w pracy, to w życiu osobistym. Nie? No i teraz pytanie, umiecie tak? Wiecie, na czym polega aktywne słuchanie? Jak często rozmawiacie w ten sposób przy stole rodzinnym, będzie niedługo okazja, z osobami, które mają radykalnie odmienne poglądy od waszych? Jak często parafrazujecie pogląd, z którym się nie zgadzacie? To jest taka prosta metoda, parafrazy. Czy dobrze zrozumiałem, tak? I tutaj wpisujesz swoimi słowami to, co osoba, z którą się nie zgadzasz, wypowiedziała, tak? Żeby ona wiedziała, że ty ją rozumiesz. Że ty może nie zgadzasz się, ale rozumiesz. No więc każdy z nas zwa, każdy z nas zna odpowiedź, jak często z tego korzystamy, z tego czwartego poziomu. Nawet jak wiem, jak i umiem, no to pytanie, czy ja będę w ten sposób aktywnie słuchał, jak nie chcę. Jak myślicie? No właśnie. Więc to jest pierwsza, pierwsza cecha kompetencji tak zwanych miękkich. Żeby korzystać z tego arsenału, który ci robi przewagę w świecie automatów, trzeba chcieć. Dlatego one są takie trudne. Nie wystarczy umieć. Nie wystarczy przećwiczyć tego. No dobra, ale wyobraźmy sobie teraz, że macie menadżerów, którym na przykład, jak kiedyś miałem na warsztatach gościa, który powiedział, słuchajcie, jak to jest, żeby zatrzymać presję zarządu na, na naszym poziomie, żeby nie kaskadować na pracowników. Naprawdę chciał. Macie takich menadżerów, którzy potrafią, którzy są na tyle silni psychicznie, żeby zatrzymać na sobie presję na wynik i nie kaskadować jej na pracowników, zadbać o ich poczucie bezpieczeństwa, którzy tego chcą. Problem jest taki, że on jeszcze musi móc. To znaczy jego firma, jego organizacja musi mnie, musi jego nie przeszkadzać mu w chceniu tego. Tak? To samo dotyczy aktywnego słuchania, to samo dotyczy empatii, to samo dotyczy krytycyzmu. Robimy warsztaty z myślenia krytycznego. Uczymy się zadawania pytań. Są metody, które ci pomogą. Ale czy ty chcesz zadawać pytania o to, co działa w naszej sprzedaży? Jak często pracownicy do nas przychodzą i zgłaszają błędy, które popełnili? Czy boją się, czy się nie boją zgłaszać te błędy? Co zrobić, żeby się nie bali? Tak? Są metody, które nas mogą wspierać. Więc niestety one są trudne, dlatego że podstawą jest to, żeby oni nie tylko chcieli, ale i mogli, a organizacja, procesy, wskaźniki im w tym nie przeszkadzały. Więc z tych miękkich korzystam nie tylko jeżeli chcę, ale i mogę. Więc w takiej formie tabelki proponuję wam taką perspektywę. Kompetencje miękkie są trudne, ponieważ w zasadniczym stopniu zależą od organizacji, która wspiera pracowników, zwłaszcza kadrę menedżerską, w korzystaniu z tych kompetencji.
Więc wniosek jest taki, że w odróżnieniu od twardych, kompetencje miękkie nie są kompetencjami jednostek, ale kompetencjami zespołów i organizacji. Osoba kreatywna i empatyczna w niekreatywnej i nieempatycznej organizacji przestaje być kreatywna i empatyczna. Wiemy to. I na to są badania. To jest tylko zdrowy rozsądek. Natomiast osoba niekreatywna i nieempatyczna w kreatywnej i empatycznej organizacji staje się kreatywna i empatyczna. Natomiast dlaczego one nam nie wystarczą, te twarde? Które z twoich zadań, twoich zadań, moich zadań i procesów warto automatyzować przy pomocy A I? To jest takie zadanie, które robimy sobie na warsztatach. I ja proponuję taką strzałkę, gdzie z jednej strony mapujemy sobie zadania procesowe, procesy powtarzalne w stabilnym środowisku, a z drugiej strony te zadania, które są ważne dla naszego biznesu, które są niepowtarzalne w środowisku niestabilnym. Po jednej stronie możemy mieć twarde dane, powtarzalność i twarde kompetencje, po drugiej stronie to jest ta domena kompetencji miękkich. Tutaj mamy na przykład optymalizację, nadzór.
Panie Iwo, nie chcę się wykazać brakiem empatii, ale już jesteśmy po czasie.
Tak, zaczęliśmy dwadzieścia minut po moim czasie, więc chciałbym skończyć, chyba że...
piętnaście minut pan miał na wystąpienie, już jesteśmy w szesnastej minucie i siedemnastej sekundzie.
Dobra, to ja skończę rekomendacjami. Po pierwsze, pamiętajcie, że tych rzeczy nie kupicie na rynku pracy, ponieważ musicie zadbać o kapitał, który wam pozwoli produkować te rzeczy w organizacji. Te szkolenia, które dostarczamy jako ICAN, one też mogą zrobić więcej krzywdy niż pożytku, dlatego że pracownicy będą chcieli po tych szkoleniach tak pracować, natomiast firma ich będzie frustrować. To, co dzisiaj jest warunkiem koniecznym rozwoju tak zwanych kompetencji miękkich czy growth mindsetu, to jest przede wszystkim wzmocnienie pozycji H R, która nauczy w roli coacha decydentów w organizacjach, że to jest kapitał, którego potrzebują na długie trwanie. Zaproponowałem tą strzałkę. Możemy w każdym modelu biznesowym wskazać te zadania i procesy, do których potrzebujemy kompetencji miękkich. No i rozwój kadry menedżerskiej też nie z każdym się da. Natomiast ja proponuję, żeby to, co warunkuje rozwój kompetencji miękkich, nazwać i nazywam to nowymi zasobami ludzkimi. To jest to, czego potrzebujemy, żeby produkować wewnątrz organizacji ludzi, którzy nie tylko umieją i potrafią, ale także chcą. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, brawa wielkie. Iwo Zmyślony. E, dlaczego soft skills są takie właśnie hard? Bardzo dziękuję za to spotkanie.